Cześć, witajcie. W dzisiejszym filmie kilka słów o kosie M T X. Jest to typowy model kosy znanego już producenta. Na co trzeba zwrócić uwagę? Dzisiaj kosa miała wymienioną osłonę ze względu na to, gdyż ten element, nóż skracający żyłkę, został ułamany. Cała dolna część osłony ulega uszkodzeniu. To są delikatne elementy. Nie wiem, czy ten element, który jest założony teraz, ta nowa osłona wytrzyma długo, ze względu na to, że tu jest dość gruba żyłka, trzy milimetry i za pomocą tej głowicy wysuwana dość chaotycznie. Kosa jest użytkowana stosunkowo niedługo, około roku. Została zakupiona w tamtym roku i pracowała niecały jeden sezon. Została również wymieniona głowica, ponieważ fabryczna głowica rozpadła się. Ta głowica już jest dość przyzwoitej jakości, biorąc pod uwagę stosunek jakości do ceny. Należy również pamiętać, co kilka godzin, aby tutaj tym otworem napełniać po odkręceniu tej śruby smarem. Producenci zalecają różnie, osiem godzin, trzydzieści godzin, jest to czterdzieści godzin. Wyczujcie swój sprzęt, zobaczcie, jak to wygląda i uzupełniajcie smar w tej przekładni. Element łączący kosę w całość. Pamiętajcie o tym, by śruba ustrajająca była dokręcona. To jest śruba, która ściska tą opaskę na rurze. Musi być również dokręcona. I no i oczywiście tak samo tutaj zabezpieczenie, jak i ten kurek musi być zakręcony, aby te dwa elementy względem siebie były w miarę sztywno. Jeśli chodzi o element mocujący rączki, tak samo, wrażliwe elementy. Tu wszystko musi być dokręcone. Jeżeli nie będzie, wszystko się Wam wyrobi i praca kosą będzie mało komfortowa. Silnik. Jest to znana i lubiana jednostka przez Was wszystkich zapewne. Jej wady i problemy, bolączki są bardzo dobrze znane. Została przechowana przez zimę z paliwem. To spowodowało tym, że po uruchomieniu jej na wiosnę nie reagowała na gaz, nie chciała wejść na obroty. Paliwo zostało wymienione, gaźnik został wyczyszczony. Teraz już wszystko jest ok, pięknie się wkręca, gaźnik został również wyregulowany, nasmarowana została przekładnia świeżym smarem i maszyna jest gotowa do pracy. Wady i bolączki tych kos. Można je polecić ewidentnie tylko dla osób, które lubią majsterkować i pracować z taką kosą, słuchając jej i dbając o nią. Jeżeli są to ludzie wymagający niezawodności, yy, ciągłej i nieprzerwanej pracy na wysokim poziomie, raczej odradzam. Pozdrawiam Was serdecznie, tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć.